Do zamontowania w kontaktach, żeby podsłuchiwać.
Kontaktach, tak. Kto zakładał, tam ta firma, proszę pana, już nie ma uprawnień, prywatna.
Tak, tak.
No i afera się zaczęła. Mówią, no panie prezesie były, co pan założył te podsłuchy? On mówi, to jest prowokacja, to tamten se sam założył.
Sam se założył, tak.
<laughs> Tak, żeby sam się podsłuchiwać na własną prośbę, proszę pana.
Bo może on jest tak zalatany, że on nie ma czasu nawet czasem słuchać tego, co do niego mówią, i idzie do domu i tam se nagrywa na magnetofon.
Mało tego, wraca, proszę pana, do pracy, włącza, to z zeszłego dnia mu to wszystko odtwarza, co każdy z prezesów mówił, proszę pana.
No tak. Tak.
Dlatego piosenka dla naszego najpiękniejszego, wspaniałego PZU. Drodzy byli i obecni prezesi, <clears throat> z pozdrowienia dla agentów wszystkich ubezpieczeniowych.
Ach, pozdrowienia właśnie dla agentów.
Kto komu podsłuch w PZU założył, czy sam sobie strzałka, czy strzałce jamroży? Kto komu podsłuch w PZU założył, czy sam sobie strzałka, czy strzałce jamroży?
Jamroży mówi, że to prowokacja, Chronowski wyrzucić chce strzał.
Chronowski wyrzucić chce strzał. Proszę pana, ja cały czas czekam na telefon. Czekam na telefon, proszę pana, bo jest nowy minister stanu.
Stanu czego?
Minister, nie stanu czego, proszę. Trudna. Sekretarz stanu do współpracy z licznym gronem wybitnych postaci świata nauki i kultury.
Ach, liczne, a poza tym...
I jakby było, proszę pana, takie tylko proszę pana, to.
Czy to z Kosowa jeszcze dwóch żołnierzy.
Górniku, co tam niesiesz w koszyku? Górnik.
Obalony rząd.
Łatwiej obalić rząd niż pół litry. Pamiętajcie. Bye!
Plus 30 w środku zimy, a my wszystkie wywabimy.
Ale plama.